Patrzcie, dzisiaj akurat potrzebuję materiał to. No i sobie tnę. Oczywiście idzie bardzo szybko. To jest taśma z grubym zębem. Teraz za bardzo tego zęba nie widać. Ale no może zaraz dotnę jeszcze parę minut. No na pewno tego bym na swojej tokarce nie przeciął. Po drugie szkoda tokarki. Jak piła taśmowa, ona może ciąć maksymalnie 180. To wiecie, czym jest ograniczona tą górną krawędzią, górną osłoną. Ja ciąłem na niej płaskowniki o grubości 50 mm, tylko że na dwa razy, z dwóch stron, no i chyba 250 miałem. No ale trzeba wtedy stać przy pile i pilnować. Jak dojdzie prawie do tej ścianki osłony, to trzeba po prostu odwrócić w drugą stronę, ustawić na kątownik do poprzedniego cięcia i można sobie dociąć. To także no, piły jestem bardzo, bardzo zadowolony. Zobaczcie, nie korzystam z takiej dziwnej szczotki. Strzelało po oczach. Co jakiś czas rozbieram po prostu piłę i czyszczę. Jest w podobnych miejscach, a piła powoduje jakieś tam są drgania, także pod wpływem tych drgań, pod wpływem wody, te wszystkie wióry, tutaj to jak po całym dniu, to sitko jest całe ten. No i zobaczcie, ciekawe, czy byście tak piłką przecięli. Ja na pewno nie, no to tak by przeciął. Kolegę kiedyś miałem w pracy, znaczy teraz on już jest na emeryturze, to się śmiał, że on pręt 100, to podobny taki piłką ciął. To nie wiem, to będzie cięło 10 minut, góra max 15. A ile on ciął, to nie wiem. No zaraz będzie to skończyć. No jeszcze została gdzieś 1/3. No także no mam dużo różnych żywcotów zużytych. Tymi z grubym zębie to rzadko tnę, bo to na materiał powyżej tam 50-60, bo jak się tnie cienkie materiały, to ta taśma bardzo skacze i piła nie idzie tak jak potrzeba. O tak. Także do małych, cienkich prętów to jest taśma z drobnym, a do grubszych z grubym zębem. No i tyle. A tym przypuszczam, że będzie dobrze drewno cięło. Tutaj sobie podparłem, zobaczcie, bo tak to by zaraz spadło i tutaj uderzyło. Bo tutaj spadały różne blachy.
płaskowniki czy tam profile, ale no. Zobaczcie, jak teraz przy końcu wszystko opada. To nie jest nic kręcone na przyspieszonym filmie. To jest normalnie kręcone autentycznie na żywo. Także no, ja to mówię, widać w oczach, jak to tnie. No to jest ile to centymetrów? 3,20, a zobaczcie, jaki spory kawałek ucięło. Ja tu teraz złapię ręką, żeby nie spadło na podłogę. Bo nawet bo już zaczyna. Zobaczcie, jak teraz wszystko opada, widzicie? Bardzo. Już jest ucięte. Dobra. Teraz ja to muszę powolutku zdjąć jedną ręką. Dobra. I teraz weźmiemy tu, zablokujemy podnoszenie. Zobaczcie, jaka taśma z grubym zębem. A zaraz wam pokażę, pójdziemy do porównania, pokażę wam taśmę z drobnym zębem. Zobaczcie. No ta jest z drobnym zębem. Ta już jest co prawda zużyta trochę, no ale jeszcze te cienkie pręty tnę. Także ja mam nowe taśmy, ale na razie wykorzystuję praktycznie do końca. I zobaczcie, jaka ładna powierzchnia po cięciu. No także no, to cięcie może trwało, nie wiem, kiedy złapiemy. Zobaczcie, zobaczcie, ona opadała tym opadaniem podobnym, co teraz jest ustawione. No ja nie rozumiem niektórych, dlaczego narzekają. Może coś mają poustawiane, za sztywno, jak to się mówi, niewłaściwie. Mnie to nikt nie uczy, ja tam ustawione mam na jednej szybkości wolniejszej. Tam na przekładni kiedyś zwiększyłem o jedną prędkość, ale wróciłem z powrotem do swojego pomysłu. No i jestem zadowolony. Także ucięliśmy pręt fi 100.